Cześć, cześć, witajcie z tej strony DanczMen, a to już kolejny odcinek z Traina. Jak dobrze kojarzę, to będzie chyba ostatni. I jak zwykle są ze mną Max, aka Master,
Witam. Witam.
i jest Marcin, aka Katraen, Kat. Kat?
A ten chyba nie wita.
<laughs> Kat, halo?
Halo, halo, halo?
Nie,
<laughs> O,
O.
<laughs> tak,
Przepraszam.
jest konekcja.
Ja tak.
<laughs>
No, jest konekcja. Ja oczywiście sobie musiałem kliknąć przypadkiem wyciszenie na Discordzie.
A to brawo ty.
to nie była moja wina.
Brawo ja.
Nie, no, to tym razem nie była twoja wina.
O matko. No tak trochę was potrzebuję.
Aha.
Zobaczyłem
A ten już zaczął, no jak zwykle, no.
No, Kat też.
Aha.
A, dobra, bawimy się.
To tylko mnie nie ma?
Mhm, rozumiem.
No to super.
Czekaj, ja chcę polatać.
Okej, i po małym problemie technicznym wracam. <laughs> No, oczywiście, jak to ktoś kiedyś powiedział, dzień bez wpadki dniem straconym, tak? W moim wykonaniu.
Jak się anuluje prośbę o wymianę?
To powinno zaraz samo zniknąć. <laughs>
Escape, o, dobra, albo nie wiem. Dlaczego mam wrażenie, że ktoś zaraz będzie w nas strzelał?
Nie, na góry nic nie ma.
Mi się wydaje, że bardziej musimy wejść do góry, wiesz?
Musicie wejść do góry.
No dobra, no. O.
Ech, no nie mogę.
No.
No schodki, spróbuj.
Ojoj.
A, i jednak tutaj można.
Halo.
Super.
Jakiś zły czarodziej nam tu robi deski. O, a to ten czarodziej. Jakieś kostki, deski. Co tu się dzieje? Kto pozwolił?
Nie wiem.
No szkielet, gin.
O nie, du. A, spadam.
Dobra, to się udało. Ale to nie jestem ja.
No to nie jesteś ty, to jest ten szkielet. No. Czy ja mogę do góry? Aha, bo to jest na czas, bo tam się lawa zbiera. Fajnie.
A, okej.
<laughs>
Super.
Jezu, czasówki. Ja nie chcę.
A, no. No przestań! Co za...
Co za demon?
Jezu.
Jeszcze szkielety.
No.
Dobra.
Szkielet mnie wepchnął do lawy.
Oho.
Ja lubię gorące kąpiele, ale bez przesady.
Ale nie aż takie.
O matko, o matko.
<laughs>
Ty to widziałeś?
Tak, widziałem. Prawie sobie tyłek przypiekłeś.
O, tam są punkty. <laughs>
Dobra, kij z punktami, my musimy przeżyć.
Ja żyję.
Można przeżyć.
Jeszcze.
Punkty ważniejsze.
No właśnie, po co żyć?
A, o tutaj. Cudownie.
O, tam też są punkty.
O.
Ała, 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 ała. Ała, ała, ała.
O.
Boli. Jeszcze więcej bólu.
Au.
<laughs> Kat? <laughs>
Co ja?
Ty żyjesz? Nie, nie żyjesz.
Nie, nie żyję.
Też mówiłem, że ja się wykąpałem.
Aha.
Tylko ty żyjesz.
Max też.
Aha! Fajnie!
<clears throat>
Tak jakby już nie żyję.
No i nikt nie żyje.
No dobra, czyli powtórkę z poprzedniego odcinka.
Tak.
No.
<laughs>
Dobra, speedrunujemy.
Proszę.
Nie śpimy.
Nie śpimy, nie śpimy, speedrunujemy. No dobra. On się śmieje jak Waldek starego.
Znaczy. No. Tak a propos, ostatnio sobie robiłem powtórkę
O.
całego serialu. No, ze wszystkich filmów.
No, serialu.
Ziup, ziup. O, ja nie chcę na dół. Jestem za gruby na deskę.
Hops, hops, hops.
O, dałem radę.
Hops.
Ała.
Okej.
Się prawie deską zepchnąłem.
Hops, hops. Jezus, to pieniądz był taki jak na grzybobranie. A. Ej, no nie!
Jak ja lubię te gorące kąpiele.
Tak?
Nie, nie, nie!
Mówisz, że cię to relaksuje?
Bardzo. Normalnie rozpłaszczam się. Rozpływam się w tym. Wiesz, jeszcze jakiś olejek czy coś sobie dorzucam.
A ty... Nie! Żyję.
To dobrze. A możesz trochę wyżej?
Nie?
O! Ała, bo mnie coś tu przypieka od dupy strony.
Jak to się przypieka, jak nie przypieka?
Jak ci, co ci przypieka?
Takie duże kulki z kolcami. Takie od takiego złego człowieka. Ała.
A
<laughs>
Dobra, dobrze, obstawiamy. Co zabije Maxa?
<laughs>
Kulka. <laughs>
Nie, szkielet. Nie, kula, bo tam u góry są jeszcze ze dwie, trzy kule.
Ja umiem sobie.
One się nie będą tam pojawiać?
Będą się pojawiać. Bo ich tutaj nie ma. One się zaraz pojawią. O, jedna się pojawia. Kolejna.
Druga się pojawia. Wszyscy cię oglądają.
Ha, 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 no nie stresujcie mnie! Jezu, stary wyszedł mi na twarz. Jezu, ile was matka miała? Więcej nie? Co mi się dupą wypiąłeś?
Pa ile ma many, pa ile punktów, ale życia to ani hu hu.
Bialutka, czyściutka.
No, to jeszcze.
No jakby musisz zniszczyć. <laughs>
Ale druga strona nie ma przejścia?
Ja potrafię.
Ale to mi się przypomina Hugo. Tam były takie też poziomy, że trzeba było przed lawą uciekać.
No trochę.
No to mi to bardziej przypomina tego. Ojoj.
No, wy sobie gadajcie, no.
Boże, w co ja ostatnio grałem? Oriego. Tam też są takie poszczególne poziomy, które trzeba przechodzić na czas.
A.
Bo coś cię goni.
Czajem? Nie no, jak się wyposaża wpada, to nawet może nagram jego. Jak dostał w stopę.
No ja właśnie myślę nad jedynką i drugą.
A teraz w kolano.
Dobrze, że nie w piętach.
Nie, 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 nie żyję.
<laughs>
O, tam się robi coraz goręcej.
Jakie kolano, kolano to ja mam. Jezuniu. Czy ja mogę tutaj?
A spróbuj się złapać po prostu u góry. Czy to tak nie zadziała?
Czy on u ciebie też na pionowym przeleciał?
Tak, ale to pewnie błąd synchronizacji.
A!
Tak. Też wspominałem o kulce.
<laughs>
<laughs>
No jeszcze czego? A to... No nienawidzę tej gry.
No i przegraliśmy. Lawa wygrała.
No to jedno, nie.
Tylko to jest najgorsze, że jest reset level, to nie jest zapis. <laughs> Żadnego zapisu nie było.
No ja wiem, że pewnie nie ma.
Nie było.
I pewnie nie będzie.
Dobra, ja
Czekaj, a daj
No.
speedrunuję.
mi czarodzieja na sekundę.
No.
Asmodeus? Nie.
No.
Czekaj, bo chcę coś zobaczyć, bo ja ostatnio ulepszałem sobie czarodzieja. Czy moje... Nie, też idą w dół. To co jest?
Tak, będą iść. Może poziomu ci brakuje.
Nie, w sensie ja go mam na trzeci poziom, tylko nie wiem, o co tam chodzi, bo ty na którym poziomie masz tą umiejętność?
Dwójka. Na trzecim.
A ja mam na trzecim.
A, na trzecim chodzi o to, że jak uderzę, to się zmienia w bombę, która eksploduje.
A.
Czy mógłbyś nam zrobić przejście? A czy...
A.
A.
No. <laughs>
Się nas wzięło na eksperymentowanie.
Tak. Na poziomie
Kurczę, mogę sobie zrobić drina.
A wy gdzie sobie balujecie?
No, odpoczywamy.
pływamy w lawie.
Co?
<laughs>
Mamy relaks pełną parą.
A, cudownie.
I to dosłownie pełną parą.
Cudownie się bawicie. Bym wam powiedział.
Tak.
To co, teraz mój speedrun.
Tak.
Kolejny.
Tak.
Gin, potworze.
Dzisiaj wyjątkowy odcinek. Dwóch komentatorów i Max.
Tak.
A, no, cudownie. Bawię się wyśmienicie.
A to ty masz się dobrze bawić? Myślałem, że
Przepraszam,
Powinienem...
szkielety.
przepraszam, to jest mój odcinek, ja mam się tu dobrze bawić. <laughs>
Aha.
<laughs> Ja bym powiedział, że twoi widzowie, no ale co wolisz?
Widzicie, tak on myśli o innych.
A oni też się będą dobrze bawić.
<laughs> Jestem pewien.
Mam taką nadzieję. Oni lubią patrzeć na Maxa, jak się... <laughs> Jak się stara.
Jak się...
Nie, nie jak cierpi, jak się stara. I się drze. <laughs> O, tak jak teraz.
Ej, bo ja z krzesła prawie spadłem.
Pije. A ty,
<laughs> A ten już dwa razy spadł z deski. Trzy.
<laughs>
Ja przynajmniej dalej doszedłem niż wy.
Oho, ho, ho, ho. <laughs> To przejdź do końca.
No, to też racja, Dancz, nie popisaliśmy się, za szybko kończymy.
No.
Dlaczego mam wrażenie, że jak on rozwali tą kostkę, to kula spadnie na niego?
Nie, nie spadnie.
Ale na szczęście nie.
No, na szczęście nie.
A, patrzcie, mat.
No, szmart. Jedna kulka.
Ale to spadnie.
A nie, i co teraz? <laughs>
<laughs> Tak?
Druga.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Tak, tak. <laughs>
Trzecia kulka?
Nie ma.
Jak to nie ma? Czwarta kulka.
Nie ma. No giń! To co, chcesz mnie po kostkach bić? No, masz, spadły. Ja, jednak nie!
Ma swoje. Po co cię będzie bił po kostkach?
Nie ma. Jezu.
Czy możecie teraz dojść trochę dalej?
Postaramy się.
Możemy spróbować.
Mogę zacząć.
<laughs>
Ej, czekaj, ja jestem... Ja nie chcę. Oddać mi, proszę.
A to...
Może.
Aha, a ty...
Oddaj!
<laughs> Oddaj.
Oddaj!
<laughs>
Oddaj!
No, no to przyjmiesz?
No.
No, ty też musisz kliknąć, że chcesz się wymienić.
No, ja zrobiłem.
No, klikam.
Tak jakby, wiecie co, lawa tak do góry idzie.
Okej. No, cały czas mam, że wymiana czeka.
No jak
Ale to może nie ze mną.
Musisz na inne strzały zmienić.
A jak? A.
Scrollem.
Oh, wow.
Dobrze.
Like it.
No, popisz się.
Zmieniliśmy komentatorów.
Tak, dajesz, popisz się.
Tak.
No, po kostkach, no, no, no. Dajesz, leć. Jak Merinda Waleczna, no. Nie te. Drugie, tak.
Te bombowe.
No tak masz problem. Albo jednak nie. No, cwaniaczek.
Szmart. <laughs> Oj.
Spadnie.
O,
No i teraz spadnie.
Oj. Tak jakby do góry coś tam?
jakby jeszcze się da.
A po co? No, no da się.
No da się.
Ale czy dasz radę?
Go szmart.
To jest chyba ostatni poziom, nie?
Tak.
No widzę czemu.
No, wygląda na ostatni. Co ty mi na głowę?
Co ty się bawisz z tym szkieletem?
No widzisz, jak to jest? No, no, no.
Oj.
A.
A, poddały się. Dobra. I get it.
Ja swoje lata mam, dlatego chodzę w kiecce.
To będzie długo.
No znowu mi!
No <laughs> hej, znowu!
Oddajcie!
O.
O, oddajcie mi mojego rycerza.
Oddajcie.
To ja jestem... A. Dobra. I teraz jesteśmy chyba dobrze.
Tak. O, du, du, du. No. Super. Dobra. Żyję.
Apsasa, hapsasa, na, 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 na.
Jakby to była deska, byłoby łatwiej. Marcin? Dziękuję. No super.
Hop, hop. Dobra. No, du, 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 du.
Gdyby tu nie było szkieletów, byłoby łatwiej.
Aha. Super, nie mam się jak dostać. Chyba że czekaj. Mogę przyciągnąć? Nie mam jak się tam do was dostać.
Ale to chyba będzie długi poziom.
Nie mam się jak do was dostać. Zginę.
No, cudownie.
O, dobra. Dziękuję.
A! Swędzi mnie nos.
To się podrap. Du, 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 du. Uwaga, jedna. Okej. Tylko nie na maksa. <laughs>
No, nie na mnie.
Postaram się.
Druga. O, szkielet.
Szkielet.
Dobra. Trzecia.
Uff. Poszła.
Trzecia.
Czwarta.
Czwarta. Nie umiem matmy.
Teraz tu będzie decha. Tu będzie szkielet, tu będzie kostka. Tu będzie kolejna kostka.
Kolejny.
Dobra.
Poleci na dół.
Okej.
Szkielet. Dajesz maksimum.
Biegnę.
Okej. Ojoj. Raz, dwa.
No nie, co ty robisz tą deską, no!
<gasps> Max!
Jezu, niu, niu, niu.
Jezu, niu, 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 niu.
Wo, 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 wo.
No i co ty robisz?
No. Raz, dwa, trzy. Aha, tam się nie da?
Byłem tam.
No, to, że ty byłeś, to ty jesteś, wiesz.
No i tam były trzy punkty. Na lewo, jeżeli o to ci chodzi.
Ja bym chciał bardziej na prawo, wiesz?
No, na prawo.
Opa, tu. Okej.
Dasz radę mnie z góry tam?
O. Jak się obronię przed szkieletem może?
Jakby wy jesteście chyba impostorami tutaj.
O! Dobra. Okej. <laughs>
Bo skill pointy.
O, level up.
No
Nie, nigdzie.
twoja deska mi wleciała na łeb i przez to spadłem.
Ojoj.
O, du, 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 du. Jakiś szkielet.
No i nie żyję.
Czekaj. No. <laughs> Dla chcącego nic trudnego.
No.
O, jest stan. Checkpoint.
Okej.
Jezu.
<laughs> Zapraszam.
Ojojoj, dobra. Teraz ja się muszę jakoś tam dostać.
Czemu zginąłem? A bo to czerwone nie można chodzić, okej. Nie wskoczysz tutaj?
Ja?
Nie, Marcin.
Jestem.
Jesteś, no. Bo tak trochę nas musisz podnieść do góry. Bo nie można wejść w to czerwone.
Aha. A, bo my mamy tam wtedy iść. Dobra, dziękować.
Na górę tam, na ten, do tych.
Max, odsuń się.
O!
Szkielet i to.
Coś mnie tu pali.
No szkielet pali.
No ja wiem, że szkielet.
No dobra, da się. Nie da się.
Da się wskoczyć? Chyba musisz kostkę postawić jeszcze. Aha.
Aha. Completed. W sumie nie tak źle.
No.
Poszło nam szybciej niż poprzedni poziom.
No chyba nie jest za bardzo zadowolony. Oj.
Ja go z Banhamera.
A co ja się będę nim przejmował?
The evil vanished. The artifact slowly restored the balance of the world. Life and its joys returned to the kingdom. In the spring, a new king was elected. The new king offered rewards to our heroes. The knight refused to become the captain of the king's men. Instead, he finally followed his father's hopes and acknowledged his other passion, that of food and ale. He became the king's royal ale provider.
O Danczu nie wiedziałem, że ty aż tyle piwa lubisz wypić.
The thief was offered riches beyond her wildest dreams, but she felt a longing to go back to the forest ruins.
Oj tam, oj tam. Czasem się zdarza.
The king granted her wish and gave her reign over the forest, where life slowly returned, restoring it to its former splendor. As for the wizard, he finally understood that the road to success did not have anything to do with the fireball spell. He wasn't sure what it was, but saving the kingdom certainly helped.
I jak to nie z Fireballem?
After being married a few years to a lady named Margaret, she gave
Ja chcę Firebola.
Może kiedyś.
birth to triplets. A charmed moment, many said. We also do not know whether the father felt pride, shame, or both, when each of his children mastered the fireball before the age of 1.
Ta trójka będzie nas prześladować. Trojaczki się urodziły.
But despite everything, they all lived happily ever after.
To się nie może skończyć dobrze, jak dziecko mające niecały rok uczy się Firebola.
<laughs> Chciałbym.
<laughs>
I ja też. Agencja Ubezpieczeniowa nie.
I tak się kończy właśnie przygoda z tą grą. Wydawało mi się, że będzie trochę dłuższa. Nie wiem jak wy.
Nie.
Jak oceniacie?
Nie wiem.
Jak wam się grało?
Ta gra mnie troluje, kat mnie troluje, wszystko mnie troluje.
Liście.
<laughs> Gra troluje, Kat troluje, ja troluję, Max sam siebie troluje. Nic nowego.
Cudownie. Ale na całe szczęście są kolejne części.
Tak.
O matko.
I w przyszłości pewnie się pojawią na kanale.
Jedna kolej.
Nie tylko u mnie, ale u chłopaków też.
Więc tak, więc wyczekujcie.
Wyczekuj.
Zapraszam na ich kanały. I co? Do zobaczenia w kolejnej grze z tej serii. Pa!
Bye.